Moi drodzy, na dzisiejsze rozważania zapraszam Was do Uhowa. Słowa dzisiejszej Ewangelii według świętego Łukasza mówią nam o tym, że Bóg stoi ponad prawem. Zdarzyło się, że Jezus, zmierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Tutaj, moi drodzy, widzimy Chrystusa pomiędzy ludźmi, którzy byli Galilejczykami, czyli ludźmi prawowiernymi, Żydami na równi też z tymi, którzy mieszkali na terenie Judei, ale także tych, którzy byli spokrewnieni z Żydami z północy i z południa, czyli z Samarytanami, ale którzy żyli w pewnym odosobnieniu. Jak wiemy, Żydzi i Samarytanie nie utrzymywali ze sobą kontaktów. Jeden naród i drugi pochodził z tego samego, ale już za czasów Pana Jezusa żyli w rozdzieleniu. Ale ważne jest to, że mieli to własne wspólne źródło, bo Samarytanie nie byli poganami, również wierzyli w jednego Boga. I właśnie na pograniczu tych dwóch już wtedy narodów spotykamy Pana Jezusa. Gdy wchodzili do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego 10 trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno wołali: Jezusie Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Oczywiście ludzie, którzy byli chorzy na trąd, mieli obowiązek zatrzymywania się daleko od ludzi, to znaczy nie mogli blisko innych przebywać, wiedziano, że jest to choroba zakaźna. I w związku z tym stali daleko od Pana Jezusa, w związku ze swoją chorobą nie podchodzili do Niego, dlatego też krzyczeli z daleka. Ale Pismo Święte przewidywało, że ktoś może zostać z trądu uzdrowiony. I osobami, które miały weryfikować, czy rzeczywiście dana osoba jest zdrowa, czy ten trąd dalej trwa, byli kapłani. I oczywiście uzdrowienie z trądu jakby zdarzało się niezwykle rzadko i po prostu prawo to przewidywało, że rzeczywiście może mieć miejsce taka sytuacja, albo inaczej, po prostu może ktoś mieć jakąś chorobę skórną podobną do trądu i może jakby z niej się wyleczyć, a to kapłani mieli sprawdzać, czy rzeczywiście do tego uzdrowienia doszło, czy po prostu ktoś dalej nie zakaża. No było to logiczne, nie było jakichś testów medycznych na udowodnienie tego, więc kapłani mieli to sami weryfikować. A więc Jezus postępuje zgodnie z tym, co przewidziało prawo i wysyła tych uzdrowionych ludzi do kapłanów, jeszcze nie uzdrowionych, bo gdy szli, zostali oczyszczeni, a więc w trakcie przechodzenia od Jezusa do miejsca, gdzie ci kapłani się znajdowali, Jezus ich uzdrowił. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem, padł na twarz u jego nóg i dziękował mu, a był to Samarytanin. A więc ów człowiek wrócił, nie doszedłszy do kapłanów. I zwróćmy uwagę na to, że tak naprawdę Jezus, wysyłając tych wszystkich ludzi do kapłanów, dał im jasne wskazówki, a więc oni mieli do tych kapłanów dojść. Więc jakby litera tego, co Jezus nakazał, litera prawa, były ze sobą spójne, to znaczy słowa Jezusa i słowa prawa, słowa Pisma Świętego były ze sobą spójne, ale także polecenie, które Jezus dał tym trędowatym, również było jasne, to znaczy mieli oni do tych kapłanów pójść. A tutaj widzimy człowieka, który nie posłuchał wskazówki Jezusa, to znaczy nie doszedł do kapłana, który miał zweryfikować, czy rzeczywiście został uzdrowiony, czy też nie. I moglibyśmy powiedzieć zaraz, no ten człowiek jest nieposłuszny, ten człowiek nie spełnił polecenia Jezusa i też nie spełnił polecenia Pisma Świętego, które jasno nakazywało ukazać się kapłanowi, pokazać swoją skórę, udowodnić, że jest się osobą zdrową i można wrócić do społeczeństwa. Jasno to ta sytuacja pokazuje, że ów Samarytanin nie miał w ogóle w sobie takiego przynaglenia, żeby ten przepis spełnić. Nic zupełnie w nim nie było takiego, co by mu kazało to do końca wypełnić. Wiedział, że osobą, która go uzdrowiła, był ów mistrz, Jezus, który powiedział, że zostanie uzdrowiony, i do Jezusa wrócił. Jezus zaś rzekł, czy nie 10 zostało oczyszczonych? Gdzie jest 9? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł, wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. A więc widzimy, moi drodzy, że oddanie chwały Panu Bogu stoi ponad przepisami prawa. I moglibyśmy zadać takie pytanie, ale w zasadzie dlaczego? Przecież prawo pochodzi od Pana Boga. Powinno być z Panem Bogiem spójne. Nie powinno być w ogóle takiej sytuacji, kiedy coś stoi przeciwko drugiemu. To znaczy nie powinno być sytuacji, w których Pan Bóg stoi ponad prawem, albo sytuacji, w których to prawo stoi ponad Panem Bogiem. To powinno być na równi, powinno być spójne. Tyle, że, moi drodzy, prawo przekazane w Starym Testamencie, i nie mówię tu o 10 przykazaniach, tylko o wszystkich przepisach, które tam były, wszystkich wskazówkach, jakie Żydzi posiadali, tych wskazówkach religijnych, ich było dużo. Literalne ich zachowywanie było bardzo trudne I wręcz niemożliwe, żeby je wykonać w stopniu doskonałym. I Pan Jezus, wyzwalając od prawa, pokazuje kolejne sytuacje, że to Bóg powinien stać na pierwszym miejscu, a nie prawo, które było jedynie wychowawcą, które miało doprowadzić do tego, żeby rzeczywiście Pana Boga umieć rozpoznać i umieć też Go pokochać, odwzajemnić tę miłość, którą się w sobie odkrywa. A ów uzdrowiony człowiek właśnie to zrobił, czyli rozpoznał, że Bóg w osobie Jezusa Chrystusa okazał mu łaskę, okazał mu miłość i on tę miłość w sposób naturalny odwzajemnił. A więc postawił Pana Boga nad przepisami prawa, bo nie poszedł do kapłanów, ale wypełnił ducha tego prawa, czyli pokazał tę swoją miłość, odwzajemnił ją przez zewnętrzny gest. Dzisiejsze pierwsze czytanie mówi nam o tym, że odpowiedzialność stoi ponad wolnością. Umiłowany, przypominaj wszystkim, że powinni podporządkować się zwierzchnim władzom, słuchać ich i okazywać gotowość do wszelkiego dobrego czynu, nikogo nie lżyć, unikać sporów, odznaczać się uprzejmością, okazywać każdemu człowiekowi wszelką łagodność. Niegdyś bowiem i my byliśmy nierozumni, oporni, błądzący, służyliśmy różnym żądzom i rozkoszom, żyjąc w złości i zawiści, godni obrzydzenia, pełni nienawiści jedni ku drugim. Moi drodzy, normalnie człowiek wierzący powinien podlegać tylko Panu Bogu. To znaczy te wszystkie wskazówki, o których mówi święty Paweł, nie powinny dotyczyć chrześcijan. To znaczy ludzie wierzący w Pana Boga, ludzie, którzy obierają Go jako swojego Pana, podlegają tylko Mu jako swojemu Panu. To znaczy podległość Panu Bogu, owszem, wiąże się z pewnymi ograniczeniami, ale poza tym to z ogromną wolnością. To znaczy ludzie, którzy w Pana Boga nie wierzą, mogą uważać się za ludzi, którzy są nieskrępowani, ale tak naprawdę przez to popadają w różne inne zależności i nie pozostają wolni. I tak naprawdę podległość Panu Bogu daje wielką wolność. A tutaj słyszymy w liście świętego Pawła do Tytusa, że nie jest tak do końca. To znaczy, że i tak, mimo że jesteśmy chrześcijanami i tylko Panu Bogu podlegamy, to też powinniśmy podlegać innym ludziom, ciągle innych ludzi mieć na względzie, wykazywać się jakąś uprzejmością. To jest dosyć krępujące, to jest zobowiązujące. Ale dlaczego w ogóle tak się dzieje? Ano ze względu na dawanie świadectwa. To znaczy ludzie, którzy Pana Boga nie rozpoznali, przez przykład nas samych powinni Pana Boga w nas rozpoznać. I to jest dawanie świadectwa. Nie manipulacja, ale dawanie dobrego przykładu swoim życiem. Mimo że teoretycznie nie jesteśmy zobowiązani do robienia takich rzeczy. Możemy żyć tak, jak nam się podoba. To mimo tego Pan Bóg daje nam zadanie, abyśmy głosili dobrą nowinę o zbawieniu, które przyszło w osobie Jezusa Chrystusa. A żeby to dobrze pełnić, musimy ludziom niewierzącym, ludziom, którzy Boga nie poznali, dać dobry przykład, jak osoba wierząca odnajduje się w świecie. Gdy zaś ukazała się dobrość i miłość Zbawiciela naszego, Boga do ludzi, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. A więc, moi drodzy, dopiero w nadziei jesteśmy ludźmi w pełni niezależnymi, ludźmi, którzy na nic oprócz na samego Boga nie muszą zwracać uwagi. Póki żyjemy w społeczeństwie, te ograniczenia nas dotyczą, ale nie ze względu na to, że społeczeństwo jest ważne, że inni ludzie może są ważniejsi od nas. Nie są ważniejsi, są tak samo ważni jak my w oczach Pana Boga i nie musimy im podlegać. Ale ze względu na tę odpowiedzialność, którą nam Pan Bóg daje, ze względu na powołanie, które nam daje, które konkretyzuje się na różne sposoby, ze względu na to, z tego właśnie powodu musimy tym władzom podlegać, podlegać pewnym ograniczeniom, ze względu na misję, którą Pan Bóg nam powierza. I za tę misję mamy odpowiedzialność i ona ogranicza naszą wolność. Ale oczywiście to, moi drodzy, zadanie jest dane nam na pewien czas, na czas naszego życia, na czas powtórnego przyjścia Jezusa Chrystusa. Kiedy się już to stanie, te ograniczenia nas nie będą dotyczyć. A więc, moi drodzy, istnieje pewien spór między wolnością a prawem. To znaczy, wiemy, że Pan Bóg daje nam wolność, ale z drugiej strony przecież mamy przykazania i musimy ich przestrzegać, bo w tym wyraża się nasza miłość do Pana Boga. I co więcej, jeszcze nie tylko same przykazania, ale konkretne zachowania społeczne również nas ograniczają, coś, co nawet nie jest zawarte w samych przykazaniach. I temu wszystkiemu musimy podlegać. I czujemy się często jako chrześcijanie jakoś zniewoleni, sprowadzeni do osób, które mają zakazy, nakazy i muszą je wypełniać. Ale moi drodzy, to jest sposób patrzenia taki niewolniczy. My jesteśmy ludźmi, którym dano zadanie do wykonania.
I zarówno wolność, jak i te przykazania, one są narzędziami do tego, aby osiągnąć ten cel, który Pan Bóg nam wyznaczył, aby osiągnąć nasze powołanie. A więc owszem, wolność to dla nas wielka wartość. Owszem, przykazania są również ważne, ale jedno i drugie są tylko narzędziami. To znaczy nie jesteśmy niewolnikami własnej wolności. Nie jesteśmy hipisami, nie jesteśmy ludźmi, którzy absolutyzują wolność. Tak, jest dla nas ważna, stawiamy ją bardzo wysoko, ale jako bardzo skuteczne narzędzie do tego, aby zjednoczyć się z Bogiem, aby wypełnić misję, którą nam polecił. I tak samo przykazania. Mamy je, znamy, staramy się je wprowadzać w życie, korygujemy swoje postępowanie na podstawie przykazań, które poznaliśmy, ale również tego używamy jako narzędzia, narzędzia do wyższego celu. A więc, moi drodzy, to napięcie istniejące między wolnością a przykazaniami, ono jest tylko pozorne, jeżeli spojrzymy z szerszej perspektywy na historię zbawienia i rolę naszego życia i w ogóle nasz sens bycia na tym świecie. Wówczas to napięcie przestaje istnieć, a my w odpowiedniej chwili, w odpowiedniej sytuacji życiowej bierzemy z tego wszystkiego to, co jest nam potrzebne, to, co służy realizacji danego celu, który akurat przed sobą mamy. I oczywiście tu nie chodzi o to, że możemy sobie wybierać tak, jak nam się podoba, że teraz tego przykazania przestrzegam, później tego nie przestrzegam. Nie, po prostu w różnych etapach naszego życia jedne przykazania są dla nas ważniejsze, może trudniejsze w realizacji, nad czymś musimy bardziej popracować. W innych sytuacjach ta wolność jej używamy w sposób taki bardziej nieskrępowany, kiedy jesteśmy, nie wiem, kawalerem, panną, osobą niezamężną, bezdzietną, to wtedy korzystamy sobie z tego więcej. Jak już zobowiążemy się do życia w rodzinie, w zakonie, jako kapłan tej wolności mamy mniej na pozór według świata, ale używamy tego wszystkiego do pewnych zadań. I też czasem się to później zmienia, więc nasze życie jest różnorodne, ale cel zawsze jest jeden, to życiowe powołanie, do którego Pan Bóg nas wzywa i ostatecznie życie w chwale, gdzie już te ograniczenia nas dotyczyć nie będą. Jeżeli spodobał się Wam ten odcinek, to zapraszam na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.